Czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych? Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby was grzech nie opanował? Czy wyrzekacie się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Czy chcecie, aby Laura Maria otrzymała chrzest wierzy Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy?
Tak chcę.
Powierza się wam, rodzice i chrzestni, aby wasze dziecko oświecone przez Chrystusa postępowało zawsze jak dziecko światłości, a trwając w wierze mogło wyjść na spotkanie przychodzącego Pana razem ze wszystkimi świętymi w niebie. Szczęść Boże.
Ta babcia, on co to znaczy? Ja mówię, podwójna babcia. No, dziękujemy bardzo. Dziękuję. Babcia, tutaj chciałabym po prostu.
Dziękuję. Nadrabiam.
Dobra, Alanek, no masz w buzi, tak?
To jest taki grzeczny.
Przepraszam.
No kto?
Tak, tak, walić.
To naszej Laurki.
Zobacz, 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 zobacz,
Bartuś! Zobacz!
Życzymy kochanej Laurce dużo zdrowia, żeby wyrosła na taką piękną, śliczną, kochaną dziewczynkę jak Alanek. Alanek się teraz ładnie uśmiechnie. Gili, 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 tak? Dużo, dużo miłości od rodziców, od najbliższych, od dziadków.
I od dziadków.
I żeby nas odwiedzała bardzo często. <laughs> Bardzo kochamy ją i pozdrawiamy. Mua, całuski, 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 całuski.